Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Lauru, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, pan Gracy. Do nogi, pan choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Laurą? Zaraz coś upichcimy. Masełko? Ziu! A? Co my to jeszcze mamy? Da, la, la, la. Hmm. Ach ty, elfie łakąc! Oh. A, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Lauro? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że chodzisz do przedszkola. A tutaj twoje zdjęcie. Chyba już wiem, jak spędzić następne wakacje. Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz swoich zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę? Y dos robots Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o Zobaczmy. O! Są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz? Mamusia i tatuś. Oraz najbliżsi. Och, jak oni cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić. I powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga? W naszym gościu. Gdzie? O, czy to właśnie tego szukam? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Laura, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy Twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Laurą, masz już trzy latka? Podobno bardzo lubisz śpiewać i tańczyć. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że lubisz słuchać bajek na dobranoc. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Ciebie. Słuchaj się, rodzicu. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę cię na liście grzecznych dzieci. Musisz zacząć bardziej się starać. Dasz sobie radę. Twój prezent to niespodzianka. Elfy chcą cię zaskoczyć. U, sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, oh, a co to za dym, ha? Hmm, Czyżby to były moje pierniczki? Wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, nie, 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 nie. Aj nie, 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 nie. To się porobiło. Nie wiem, już się Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. Dobrze, czas ruszać. O, kochane elfy. Gotowi na podróż. A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Aha, no dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy Laur. Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy! Cała na przedrógą! Lauru, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o Twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy, mam na to sposób. O, proszę, proszę. wszystkie brakujące prezenty są. Szybko, Szybko? Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoziła. a? O, o, a co to? Pasażer na kapę. Tak, jestem uratowany! Bez świąt! jest sezon, być